Dobra uwaga, Piotrek przyjechał.
Dobra, cicho, cicho.
<laughs> Anko.
Lokalne zgromadzenie na McDonaldzie na Granicznej. Prosimy o interwencję jednostki.
<laughs> Trzymajcie łączność ze światem, jest ustawiona walkie-talkie.
Walkie-talkie?
Ej, kto prowadzi?
Na pewno nie ja.
Goni ich, nie czaj się!
Dobra, to my w lewo.
W lewo.
Tu, tutaj będą potrzebne.
Ja zostawiłem w aucie.
To ja zostawię w plecaku.
Myślę, że aż tyle nie będzie śniegu.
No co, uroczyste, uroczyste ruszenie, nie?
No, no, no ale nie, kto ma jeszcze łączność? Ty masz łączność?
No.
Bierzesz czy nie?
Nie, tak.
A właśnie się cofałem. Proszę, Grzesiu. Cześć. Jest dwudziestego siódmego lutego dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Ruszamy zdobyć Śnieżkę. Zimowo. <laughs>
Jakby ktoś nie zauważył.
Jakby nie było widać, prawda? Czemu przód tak szybko idzie?
Znalazłem fajną miejscówkę na Woodstop.
Idealnie, odpowiednia odległość.
Przed nami, ale idziemy czerwonym szlakiem, tak?
Zasadniczo niebieskim.
No to idziemy niebieskim.
Skalny stół?
No niebieskim przez skalny idziemy.
No dobrze.
Dobra. Grisha powiedział, że nie będzie już śniegu. Grisha mówił, nie ma śniegu, nie ma śniegu, stopniało wszystko.
On mówił o śnieżce. Jak coś jeszcze czekaj, ma szansę.
A, a tak to wygląda, jak widać.
Witam Państwa. Jesteśmy na podejściu na Śnieżkę. Bez tlenu.
Zdobyte.
A tak to mi wieje.
Panowie, słychać mnie?
Tak, słyszę cię wyraźnie.
Sukces.
Śnieżka, mamy to, Śnieżka zdobyta.
Gratuluję wam. Próbujemy też dołączyć.
Mamy mały sukces. Pierwsze dwie grupy dotarły na szczyt. Idzie trzecia. A za nami jeszcze czwarta grupa idzie, pościgowa. Ja ciebie nie widzę.
To się obróć. Panie Waldku, pan się nie boi.
Jak się czujesz?
Fenomenalnie. Bardzo dobrze.
Jak w porównaniu z zeszłym rokiem?
Grzesiu, Grzesiu, cały czas wzdłuż kijków?
<laughs> W porównaniu z zeszłym rokiem?
Lajcik.
Lajcik. Szczerze po...
Lajcik, da się stać.
Grzesiu, cały czas wzdłuż kijków?
No, chyba jednak atakują.
Idą?
Cały czas wzdłuż kijków do góry.
No, witam.
<laughs> Witam serdecznie.
Jak tam porównania do zeszłego roku?
Oj, człowiek.
Live.
Light, nie da się stać.
Live.
<laughs> Elektronika działa, jest git.
Nie. Piotrunia, mordeczko!
Z zegarkiem czterdzieści cztery minuty.
Gratulacje!
<laughs>
No.
Jest.
Pewno, że tak. Słuchaj.
Także napi napijemy się.
Pewno, że.
Zwracam honor, dałeś radę. Tak, szczyt zdobyty. Dokładnie, wszystkie cztery ekipy zdobyły szczyt.
Siema.
Hello.
Byliśmy na Śnieżce, już nie, już nie jesteśmy.